Więc ponownie witam w kolejnym odcinku cyklu Gadżet China. Dzisiaj taki bardzo mocno reklamowany gadżet. Taki bar, L E D bar, sound L E D bar, jak to określają. Czyli taki no prawdziwy gadżet, bo użytku z tego nie ma żadnego, służy tylko cieszeniu i zabawie. Zobaczmy, co mamy w środku. Przewód U S B C, listwę z diodkami, no, ale zabezpieczona taśmą, nie będę tego zrywał. Wejście, wyjście. Co w środku jeszcze jest? Aha, jeszcze mamy stickery, którymi sobie nie możemy to gdzieś przykleić. I podstawkę, w której to coś może, hmm, jeszcze nie wiem jak, ale siedzieć. Aha, w ten sposób. No, podłączmy to teraz do zasilania i zobaczymy, co nam to daje. Od razu mówię, że tutaj, no już widać, że działa. Jest to wersja, taka akurat mi się trafiła, która nie ma wewnętrznego akumulatora, także wymaga ona cały czas zasilania poprzez port U S B. Są wersje z akumulatorem wewnętrznym i wtedy nie potrzeba tego zasilania cały czas, tylko można je podłączać na czas ładowania akumulatora. Kiedy już jest naładowany, to już w tym momencie ona potrafi kilka nawet godzin czasami działać, w zależności oczywiście od wykorzystania. No i jak widzimy, reaguje na mowę. Halo. Halo, lo, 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 lo. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Z tyłu mamy trzy przełączniki. Jeden oznaczony jako power, czyli po prostu tym przełącznikiem wyłączam. No, nie udało się. Trzeba przytrzymać. O, i w tym momencie jest wyłączona. Teraz jest włączona. Jeden przełącznik kolor, bright, mode, speed. Czyli jak sama nazwa wskazuje, przełącznik kolor pewnie będzie służył do zmiany kolorów. No i wszystko się zgadza.
Kolejny, teraz jest bardziej czerwono-różowy, zielono-żółty, nie, biało-zielony. Halo, niebieskim. Halo, teraz prawie tęcza. Halo, halo. Czerwony, niebieski, różowy, żółty. I tak po kolei. O, teraz mamy taki tryb pół na pół. Halo, halo. No i dalej możemy te kolory zmieniać. Chyba wróciliśmy do podstawowego trybu. I teraz tryb mode zmieniamy. No więc w innej sekwencji zapalają nam się poszczególne wskaźniki. No teraz mamy takiego, który zostaje. Teraz idzie to w tę stronę. Oczywiście możemy mieszać. I mamy teraz tryb z dwóch stron z innym kolorem. I przełącznikiem kolor możemy zmieniać kolory. Trzymając dłużej, zmieniła nam się jasność. Teraz świeci się troszeczkę jaśniej. No a teraz najciemniej. Drugi tryb. Trzeci tryb jasności. Czwarty, to chyba jest najjaśniejszy. I powrót do ciemnego. Czyli cztery poziomy jasności mamy. A po przytrzymaniu dłuższym pierwszego przycisku zmieniła się, jak widać, szybkość przesuwania tych czerwonych. I teraz jeszcze wolniej. No i teraz już bardzo wolno. Oczywiście jak po każdym naciśnięciu zmienia się tryb, widzimy, że on jest sygnalizowany na chwilę zapaleniem się całej listwy. No i teraz wróciliśmy do najszybszego trybu. Jakie tu jeszcze mamy tryby? Raz, dwa, trzy, halo. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Oczywiście nadal możemy je zmieniać w trybie kolorów. Także tych kombinacji jest kilkanaście. Halo. Raz, dwa, trzy i kolejny tryb. I dalej zmiana kolorów w tym trybie. I kolejny. No i to już jest tryb bardziej chyba demonstracyjny, bo tutaj nie reaguje już listwa na dźwięki. Możemy sobie ustawić jakiś Tryb, żeby się świeciła nam cały czas na stałe. Raz. O, i kolejny, i kolejny, i kolejne. Zmieniamy z kolorami. Także no jak widać taki bajer. Jedną rzecz, którą tutaj od razu mówię, bo co przetestowałem poza jeszcze kamerą, zanim zrobiłem ten film, to zakres częstotliwości, na które najbardziej reaguje. No tu się potwierdza, że najbardziej reaguje na niskie częstotliwości, tak poniżej jednego kiloherca, czyli na wszelkie basy. I w tym momencie on najbardziej tutaj, ta skala się tutaj nam zapala i skacze. Przy częstotliwościach wyższych, powyżej jednego kiloherca, no już reakcja była bardzo niewielka. Także taki bajerek za niewielkie pieniądze. Oczywiście widziałem oferty polskich importerów, którzy za jeden, jedną sztukę takiego bara cenili sobie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, no co to już jest naprawdę przesadą. Można to kupić w granicach kilkunastu złotych i tyle to też jest warte. Są jeszcze wersje, które można przestawiać za pośrednictwem aplikacji z telefonu komórkowego i te wszystkie ustawienia można robić w telefonie i wtedy dźwięki, które są, czy piosenki odtwarzane w telefonie, będą również tutaj słyszalne, yy, widzialne na, na tej listwie. Także taki bajerek, jak ktoś lubi takie rzeczy, to yy, zachęcam do zakupu. Jak mówię, <laughs> wartość użytkowa żadna, służy tylko do nacieszenia naszych zmysłów, w tym wypadku zmysłu yy, wzroku. Także dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów z cyklu Gadżet China i nie tylko, jakie tutaj pojawiają się na moim kanale. Zachęcam również do komentarzy, odwiedzenia profilu na Facebooku, Instagramie i niebawem strony internetowej. Dziękuję za uwagę.